Dzień, do- dzień dobry Państwa. Dziewiąta dzisiaj godzina. Kolejny dzień meczu towarzyskiego. Dzisiaj Haaland zagra. W zasadzie Haaland gol! Haaland! Jaki strzał normalnie. Uwaga, tutaj pierwszy, bo dzisiaj Norwegia zagra ze Szkocją, a mamy już na sam start jeden zero. W zachowaniu. Bo dzisiaj Sparta Przedmoście zagra z Orłem Czarnym, pojadę właśnie na ten mecz dwa zero, a tymczasem dwa zero. Strzał tutaj, tu i tu. Tutaj. Strzał. Ale tutaj będzie strzał. Uwaga, będzie strzał i dwa jeden. Ale piłka! Jaka tam mucha? Jeden, będzie jeden trzy, będzie jeden trzy, będzie jeden trzy. Haaland ma szansę. Haaland. Rusz, uwaga, strzeli. Norwegia. Haaland. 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 Niestety. Haaland. Haaland. Strzelisz. Haaland. Haaland tutaj. Kapitalnie. Haaland. Niestety. Uwaga, tutaj strzał tutaj, ponieważ koniec meczu, niestety. Haaland przegrywa. Niestety.